To nawet nie chodzi, że musisz jakieś wielkie rytuały w tym robić. To jest prosta zasada taka, że obserwując coś, stając się obserwatorem, czy wychodzisz z tego flow, z tego strumienia, w którym to płynie i ty przepływają przez ciebie te wszystkie ścieki, a ty sobie siedzisz, bo jest ciepło i przyjemnie. Ale nagle wychodzisz i jakby stajesz się obserwatorem, nawet jak tam nadal siedzisz i widzisz, że coś jest nie tak, ale obserwujesz to jeszcze, nawet nie podejmujesz specjalnie akcji, to już przerywasz połączenia neuronalne w twoim mózgu, które po prostu są przyzwyczajeniami do tego, że to jest okej, że to na tobie nie robi wrażenia, że masz to w nosie, że się tym nie przejmujesz, robisz swoje, wychodzisz i masz życie po pracy. Jeżeli jesteś osobą wrażliwą i cię to bardzo gniecie, gdzieś to cię cały czas po prostu doi energetycznie, bo to trzeba nazwać po imieniu, to stań w roli obserwatora, wyjdź jakby z siebie, z tego swojego strumienia świadomości, stań obok, zaobserwuj to, zaobserwuj tego typu sformułowania i wewnętrzny sprzeciw wyraź po prostu nawet myślą, ale najlepiej już sobie po prostu szykować jakąś alternatywę cały czas, a jednocześnie cały czas się oczyszczać i zabezpieczać energetycznie.